Hej, wita, siema, witam was ASminecraft. E, witajcie w nowej serii pod tytułem ASminecraft gra w G T. E, sorry, nie w G T A, tylko mm, w Euro Truck Simulator dwa. Jak widzicie, e, na ekranie pojawiło się e, okienko z utworzeniem nowego profilu. Wpisujemy imię ASminecraft zero zero jeden. <clears throat> Zdjęcie. Mm, coś podobnego do mnie, oczywiście jestem o wiele młodszy od nich, ale weźmiemy coś takiego. O, coś takiego. Model ciężarówki M A N, albo nie M A N, tylko yy, Scania i logo firmy, yy, nazwa firmy ASminecraft Minecraft Minecraft Trans i utwórz. Klawiatura, prosty automat. Gra została skon-, skonfigurowana i możesz kontynuować. Konfiguruję rację, możesz zmienić w każdej chwili w menu opcje w zakładce po-, poświęconej kontrolerom. Wyłącz kreator. Teraz nam się ładuje. Fajnie to zrobili, takie lusterko. O. Teraz wybierz miasto, w którym chcesz rozpocząć grę. Ym, Szczecin. Mieszkam w Gdyni oczywiście, ale nie ma Gdyni. Potwierdź wybór. Chcesz przejść samouczek? Nie. <clears throat> I tak. Teraz nam się znowu załaduje. Ym, moim zdaniem jest to bardzo fajny, bardzo fajna gierka. Mi się ona podoba, kolega mi ją polecił. Już grałem w nią kiedyś, ale jeszcze nie miałem przygody z YouTube, że teraz postanowiłem nakręcić. I mam nadzieję, że będziecie oglądać, podoba, spodoba wam się, więc będziemy teraz próbować. To teraz tak. Yy, witaj w grze Euro Truck Simulator dwa. W końcu masz okazję sprawdzić, y, się w wymarzonej pracy. Powodzenie, y, prowadzeniu ciężarówki. Twoja firma przewozowa jest gotowa do akcji, ale niestety nie masz pieniędzy na zakup ciężarówki. Na razie musisz prowadzić, y, dla innych firm jako najemny kierowca. Twoim zadaniem jest bezpiecznie dostarczenie ładunku, y, o nazwie jedzenie w paczkach, y, do doku firmy Transi Net w mieście Szczecin. Twój, pro, y, twój pracodawca zapewnił ci pojazd i pokryje wszystkie koszty. Nie zawiedź go i dojedź na czas. I tak, jesteśmy już w samochodzie. Oj, jesteśmy w naszym samochodzie. I tak, wyjazd jest tu. To jest najgorszy wyjazd. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że wyrobię. Dobra. Dobra, wyrobiłem. Tak, tu jest wolne. Tu jest wolne, jedziemy. Transinet. Tak, ym, postanowiłem, że w tym akurat poradniku, y, no nie w poradniku, tylko w tym let's playu, y, tam kilka minut, tam do, do pięciu, sześć, pięć, siedem, osiem minut, no wiesz, takiego prologu gry, tam to jest akurat ten samouczek, niestety, chociaż kliknąłem, że, że nie chcę samouczka, to jest i tak jest, o nie, nie wyrobię się. Oj, oj, oj. Sorry, że, się, że gra się tak zwiesza, ale coś... Yy, ale niestety... Yy, fra, nagrywam frapsem i trochę mi się zwiesza. Dobra, teraz tutaj, teraz tu muszę chociaż wyrobić. Bo za szybko w zakręt wjeżdżam. Że to jest gra dla fanatyków jazdy cięż dużymi samochodami. No, też dla zwykłych y, graczy, którzy lubią jeździć samochodem. Dobra, zmieszczę się. Zmieściliśmy się, dobrze. Teraz tak i Enter. I teraz tutaj mamy zlecenie wykonane, jak wykonaliśmy. Tutaj mamy jak wykonaliśmy. Tutaj zarobek, ile przejechaliśmy, ile pieniędzy, ile doświadczenia. Klikamy kontynuuj. I znowu nam się będzie ładować. E, tak, co wam mogę powiedzieć o tej grze? No, że gra jest naprawdę fajna. Zaraz wam pokażę w, w naszym jakby garażu, e, co tam odkryliśmy nowego. Czekajcie, niech się naładuje. O, widzicie, to jest nasz nowy garaż. Oto centrala twojej firmy. E, to podstawowy garaż. E, może to niezbyt wiele, ale w końcu od czegoś trzeba zacząć. Niestety nie masz jeszcze czego tu zaparkować, więc nie widać żadnych ciężarówek. Po zarobieniu wystarczającej ilości pieniędzy i zakupieniu ciężarówki będziesz mieć możliwość swobodnego poruszania się po świecie i prowadzenia firmy na własną rękę. Powodzenia!
O, widzicie? I tutaj pojawiły nam się te trzy profil gracza, te trzy rzeczy. Profil gracza, moja ciężarówka i status firmy. W profil gracza mamy, jak się nazywamy, poziom, e, nazwa poziomu, poziom, ile punktów, przejechany dystans i ocena. Tutaj mamy ciężarówkę, mamy dealer ciężarówek, różne tam ulepszenia do samochodów i e, samochód, który chcemy kupić. A status firmy mamy, jak się nazywa nasza firma, ile mamy garaży, ciężarówek i kierowców. E, ile mamy pieniędzy, ile mamy zarobionych pieniędzy w ostatnie siedem dni. Więc to był taki krótki prolog. Do